Czyli to nie tylko było ludobójstwo, ale ofiary ginęły w straszliwych mękach. To było okrucieństwo straszliwe. I często można spotkać się z opinią, z takim pytaniem niejako wyrzutem, ale czy to jest dobry moment, wojna na Ukrainie, żeby wymagać od Ukraińców teraz, żeby podejmowali tą kwestię, żeby uznawali nasze, no nie roszczenia, ale przecież całkiem uprawnione dążenie do tego, żeby utrwalić tą prawdę o tym, co się wtedy stało. Ja uważam, że to jest doskonały moment właśnie teraz, żeby Ukraińcom o tym przypominać cierpliwie i systematycznie, ponieważ często słyszeliśmy wcześniej taki argument, że no tak, ale Ukraińcy nie mieli bohaterów, no i muszą tego Banderę i Szuchewycza teraz w jakiś sposób upamiętniać, kwestia Wołynia. Natomiast teraz oni mają prawdziwych bohaterów, którzy własną krwią walczą o wolność, niepodległość Ukrainy, a nie krwią niewinnych ofiar.
I własne bohaterskie miejsca, miasta.
Obrońcy Azowstalu, obrońcy Kijowa, obrońcy Wyspy Wężowej, obrońcy Bachmutu. To są realni bohaterowie. Jeżeli dzisiaj Ukraińcy słusznie i cała światowa opinia oburza się z powodu widoków w Buczy, w Irpieniu, w Borodziance, w innych miejscach, gdzie armia rosyjska niestety pokazała swoje straszliwe barbarzyńskie oblicze, to trzeba Ukraińcom przypominać, że my na Wołyniu, w Małopolsce Wschodniej takich bucz mieliśmy bardzo dużo i zrozumcie nas, że my chcemy upamiętniać ofiary i chcemy, żeby wreszcie ze strony waszych przedstawicieli padło to słowo, kto je był katem i kto był ofiarą. Kto je był katem i kto był ofiarą. Słowo współczuję jest pierwszym nieśmiałym krokiem w tą stronę.
Tak, panie profesorze, wspomniał pan o tym, że powinniśmy prowadzić ten dialog przypomnienia, dialog upamiętnienia. A w jakiej formule to robić?
W każdej możliwej, to znaczy zarówno gdy chodzi o ten szczebel najwyższy relacji polityków najwyższego szczebla, ale także gdy chodzi o szeroko pojętą, i to jest oczywiście klucz, szeroko pojęta sfera edukacji.